To jest właśnie amfiteatr. Jesteśmy w miejscu, które mieści trzy tysiące siedemdziesiąt widzów i tu odbędzie się lwia część imprezy pod nazwą Sądecka Jesień Kulturalna. trzy tysiące miejsc, kilka sektorów, bilet wszędzie kosztuje tyle samo, natomiast dla tych, którzy myślą, że odległość sprawia jakieś wrażenie niedostępności albo braku słyszalności czy widoczności, to od razu uspokajamy. Po obu stronach mamy potężne telebimy, które to, co dzieje się na scenie i to, co czasami dzieje się na, na widowni, też ukazują. Zresztą nie wyobrażam sobie, żeby na Lady Panku ludzie siedzieli. Więc tak naprawdę jest to amfiteatr typu otwartego, ale świetnie chroniony przed podmuchami wiatru, przed opadami, przed ewentualnymi niespodziankami, które no, wymagałyby ewentualnie noszenia ze sobą parasola. Natomiast no, powiedzmy sobie też wprost i otwarcie, temperatura dociera wszędzie, więc my mamy grzaną scenę, grzaną w sensie nadmuchów, natomiast na widowni mimo wszystko trzeba się ubrać ciepło, ponieważ notowaliśmy już temperatury rzędu ośmiu do dziewięciu stopni we wrześniu.